Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym zdrapingu. Dzisiaj zdrapeczki za 37 zł. Mamy super linię, Deluxe 7, Moc Szczęścia, Big Love, dużo kasy, pieniędzy jak lodu i dwa lotki. I zapraszam. Zaczniemy od lotka z numerem 182 i szukamy słonia. A mamy wiewiórkę, motylka, króliczka i pingwina. Pierwsza pusta. Kolejny zlotek, 183 numerek. I szukamy. O, mamy słonia, mamy królika, wiewiórkę i kozę. No i sprawdźmy, co nam dał słonik. Słonik dał nam złotóweczkę. Pieniędzy jak lodu. No i szukamy liczb 34, 40, 25 i 41. 27, 21, 35, 14, 28, 18, 29, 38, 24 i 19. Pusto. Kolejna zdrapeczka. Dużo kasy z numerem 41. I szukamy liczb. Nasze liczby to 35, 16, 13 i 27. Mamy 14, 30, 6, 29, 17, 34, 11, 18, 36 i ostatnia 23. Pusto. Big Love z numerkiem 19.
15, 14, 22 i 23, 18, 16, 13, wszystko obok, 26, 35, 12, 34, 11, 19 i ostatnia 21 pusto. Moc szczęścia z numerkiem 44 i liczby to 24, 21, 31 <clears throat> i 36. Mamy 26, 35, 7, cylinder, czyli już mamy coś wygrane, 23, 13, 34, 20, 11 i 30. To sprawdźmy, co mamy pod cylindrem. Pod cylindrem mamy 5 zł. Deluxe 7 z numerem 14. No i szukamy siódemeczek. Mamy 1, 2, 8, 4, 6, 3, 9, 5, 5, 1, 5, 4, 8, 3, 1, 6, 9, 8, 2 i 2. Pusto. I ostatnia zdrapeczka. Super linię z numerem 41. I szukamy. Moneta i słońce. Monety nie ma. Słoneczko jest tu. Leżak, łódź. Leżak i łódź. Nie widzę łodzi. Podkowa, klucz. Podkowy nie widzę. Klucz. Okulary, motyl. Okulary i motylek. Popcorn, dzwon. Popcorn i dzwon. Serce, cytryna. Serce i cytrynka. Klapki, biedronka. Klapki i biedronka.
Gwiazda, krab. Gwiazda i kraba nie ma. Balony, kwiat. Balony i kwiat. Kości, rower. Kości i rower. O, tutaj rower dał nam linię. Księżyc. Księżyc mamy tutaj, tutaj. I ostatni symbol korona. O, i tutaj korona nam dała drugą linię. Jeszcze sprawdźmy. Chyba, no to mamy dwie linie. To sprawdźmy, co jest. Mamy 5 zł i 5 zł, 10 zł. Podsumowując, na zdrapking mieliśmy przeznaczone 37 zł, a wygraliśmy 16. Najważniejsze, że chociaż się coś trafiło. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam.